Witam was, witam, dzieci moje ukochane. Jestem z wami, dzieci moje, gdy się modlicie, gdy tak godnie przyjmujecie ciało Syna mego. O, dzieci moje, wielka łaska dla tych dziadek, którzy rozumieją, kim był mój syn, kim jest, kim będzie, kim pozostanie. Ale nie wszystkie dzieci tak czynią, jako wy czynicie. I dlategoż, dzieci moje, wciąż od nowa ból przepełnia moje matczyne serce. Dzieci moje, jest okres przygotowania, a wiele dzieci w dalszym ciągu bawi się, żyje w rozpustach, życie nieuporządkowane. Dzieci moje, przecież nie znacie dnia ani godziny, Kiedy syn powoła dane dziecko, ileż to już razy mówiłam, że jesteście dzieci moje na tej ziemi, tak krótką chwilę, chwilę, która istnieje, a jutro nie istnieje. Dziękuję Ci, mój synu, że sprawujesz ofiarę mszy świętej. Pragnę, aby wiele moich kapłanów tak czyniło, aby wiele kapłanów przyjeżdżało do kaplicy Ojca Przedwiecznego sprawować ofiarę mszy świętej. Dzieci moje, gdy kapłan sprawuje ofiarę mszy świętej, to wielka łaska dla ludu, ale dzieci nie zdają sobie sprawy. Uważają, że na mszach świętych można klaskać, bawić się, skakać. O dzieci moje, zastanówcie się, zastanówcie, czyż po to mój syn kroczył drogą kalwaryjską, aby ta męka nie była godnie odczytana przez dzieci świata tegoż i dzieci moje. Dlatego łzy w moich oczach. Wielka boleść przejmuje moje serce. Wy dzieci nie widzicie, ale mój syn modli się wraz z wami. Jest przed wami, dzieci moje, utajony przy Najświętszym Sakramencie ołtarza.
Dzieci moje, wiele dzieci dziwi się, dlaczegoż moja córka Małgorzata w różny sposób, o różnym czasie reaguje. Ale dzieci moje, gdybyście ujrzeli syna mego, jako stoi przed wami w cierniowej koronie, zbity, posiniaczony, czyż nie jedno serce nie zapłakałoby? Czyż nie jedno serce nie przejąłby ból na widok tak skatowanego Syna Ojca Przedwiecznego? Dzieci moje, więc proszę, od dnia dzisiejszego módlcie się za te dzieci, które nie rozumieją, które nie chcą przyjąć słów odwiecznej prawdy, słów, które powtarzają się co dzień, słów, które odczytuje kapłan, które odczytuje dany kleryk. O dzieci moje, proszę was, aby niewiasty nie brały udziału w odczytaniu słów Bożych. O dzieci moje, to należy do mężczyzny. Kobieta nie ma prawa odczytywać słów Syna Bożego w prezbiterium. Dzieci moje, czy ja nauczałam wraz z Synem? Przypomnijcie sobie, jako mój Syn nauczał świątyni. Ja byłam na końcu świątyni i słuchałam słów synaczka mego. Nie wywyższałam się, dzieci moje, pokorni pokornego serca.
Miejcie, dzieci moje, to na uwadze i niechaj pycha, nienawiść nie jest w sercach waszych, ale miłość. Wasze serca muszą być przepełnione miłością do Syna Bożego, Ojca Przedwiecznego i Ducha Świętego. A teraz, dzieci moje, błogosławię wszystkie moje dzieci, błogosławię Syna mego, Syna Kościoła Świętego, namiestnika Jana Pawła II i dzieci moje, proszę, módlcie się, módlcie się, módlcie się za Niego. Błogosławię wszystkich sług. Słudzy moi ukochani, proszę, przybywajcie na wszystkie miejsca święte w Polsce i na świecie, gdzie ja schodzę, gdzie schodzi mój Syn, Ojciec Przedwieczny i Duch Święty. O, przyjdzie czas, dzieci moje, gdy niebo nie będzie schodzić. Błogosławię wszystkie dzieci zebrane w kaplicy Ojca Przedwiecznego. Dzieci moje zebrane na głównym miejscu objawień. Proszę, dzieci moje, módlcie się, módlcie się za ławę, aby zły duch nie prześladował tego miejsca, bo to miejsce, to miasto, ten lud Boży ja wybrałam.
Dzieci moje ukochane, módlcie się za mego syna Kazimierza i za wszystkie me dzieci, które czynią wolę Syna Bożego. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Amen.
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Amen.
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Pokój, dzieci moje, pokój światu całemu.